Wszystko, absolutnie wszystko może się zdarzyć, więc myślę, że tutaj będziemy czekali na wyniki tego odcinka do wręcz ostatnich jego metrów.
Z pogodą przed rajdem.
Właśnie przy tej muzyce się dekoncentruję. Dobra. No dobra, teraz już znacie secret dobrego występu naszego na... Nie, nie, nie odchodź z tym, nie odchodź z tym.
Dobrze, sobie to puszczamy zdalnie.
Powiedziałem, Lopez, puszczasz to w interkomie i naprawdę przyspieszam. Już tu zrobiliśmy próbę na testowym, więc cały jutrzejszy dzień
Dlatego doskonały czas. Przy muzyce spędzimy.
przy muzyce.
Kat. Kurwa. Zajebiste.
Teraz nikt nie będzie miał takiego materiału.
No. No ba.